Nasz pomysł jest dla mnie mm, realizacją takiego marzenia o przestrzeni, w której y, mężczyźni, ale nie tylko, choć przede wszystkim mężczyźni, będą się czuli zaopiekowani, zrozumieni, y, wysłuchani i w takim poczuciu akceptacji, bo uważam, że facet niezależnie od swojej orientacji seksualnej mm, bardzo potrzebuje, mówię to z doświadczenia oczywiście nieprofesjonalnego, natomiast takiego dziennikarskiego i tych różnych rozmów, które przeprowadzałem, że facet, życia też, że facet jednak potrzebuje akceptacji drugiego faceta, że to jest coś, co pomaga mu w budowaniu mm, poczucia własnej wartości i pewności siebie.
Okej, a nie boisz się, że ciężko nam będzie trochę przekonać ludzi, żeby przyszli tutaj, skoro z jednej strony chcemy im stworzyć taką przestrzeń komfortową, tak, do wyrażania swoich emocji, ale z drugiej będziemy jednak chcieli pewnie poruszać sporo trudnych dla nich tematów.
Tak. Nie obawiam się tego.
Nie obawiasz się tego?
Nie, myślę, że nam się to uda.